Są takie motocykle, które zostają z nami na zawsze. Nie dlatego, że są szybkie, nie dlatego, że są piękne, a po prostu dlatego, że były pierwsze. Dzisiaj jest ze mną Marcel i jego piękne Suzuki G S pięćset E, czyli motocykl, który stał się bramą dla wielu motocyklistów, którzy rozpoczęli swoją przygodę z jednośladami.
Cześć wszystkim, ja jestem Marcel i ten właśnie egzemplarz od około trzech lat posiadam. Bardzo dużo kilometrów i przygód mieliśmy razem i dzisiaj skupimy się na tym, jak te przygody zmieniły moje postrzeganie o Suzuki.
Właśnie. Przede wszystkim, czy ten motocykl wciąż jest taki świetny jak od ponad dwudziestu lat i co istotne, jak zmieniło się nasze postrzeganie na temat tego motocykla, bo ja też prywatnie taki motocykl posiadałem, trochę nowszy, trochę inny rocznik, ale to była wciąż ta sama i prosta konstrukcja, tak więc bez przedłużania zapraszamy Was do materiału. Zacznijmy sobie od historii, bo jego historia wcale nie rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy trafił do sprzedaży, tylko trochę wcześniej. Mianowicie silnik został zaczerpnięty z modelu G S czterysta czy też czterysta pięćdziesiąt. Jego konstrukcja trochę się zmieniła i następnie została wpakowana do G S-a pięćset. Natomiast faktycznie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku został on zaprezentowany światu i stał się jednym z popularniejszych motocykli. Jego sprzedaż rosła, w słupkach był prawie cały czas liderem sprzedaży, przede wszystkim w Europie, Australii i Stanach Zjednoczonych, bo jak się okazało, ludzie chcieli taki motocykl. Nie miał on być technologicznie zaawansowany, wcale nie musiał mieć ponad litra pojemności i nie wiadomo ile koni mechanicznych. Po prostu miał być tanim, ale jednocześnie dobrym środkiem transportu. Na największe zmiany musieliśmy czekać mniej więcej do roku dwa tysiące pierwszego. W tym momencie zmieniły się między innymi plastiki, przede wszystkim tylny ogon, jego wygląd, zmieniły się lampy, zmieniły się też trochę gaźniki. Ogólnie zaliczono sporo drobnych poprawek, bardziej był to lifting. E, To, co według mnie najważniejsze wtedy, pojawił się większy bak, który miał około dwadzieścia litrów pojemności. Przy średnim spalaniu na poziomie pięciu litrów na sto kilometrów dawało to naprawdę, ale naprawdę dobry wynik. Kilka lat później zmieniło się miejsce, w którym G S-y były konstruowane. Produkcja została przeniesiona z Japonii do Hiszpanii. W międzyczasie z nazwy wyleciała literka E i został G S pięćset po prostu. Natomiast najważniejsze zmiany pojawiły się w dwa tysiące czwartym roku, I to wraz z nadejściem modelu G S pięćset F, czyli popularnego G S A, ale z owiewką. Stylistycznie nawiązywał do serii G S X R. Ja nie ukrywam, miałem G S A pięćset w wersji F, przede wszystkim z tego powodu, że wyglądał on po prostu bardziej rasowo, bardziej sportowo i mimo wszystko bardziej cieszył oko. Produkcja G S A została zakończona mniej więcej w roku dwa tysiące dziewiątym wraz z nadejściem nowych norm emisji spalin, które wymusiły na producentach stosowanie elektronicznego wtrysku paliwa, a w tak prostej, budżetowej konstrukcji stosowanie wtrysku paliwa po prostu było nieopłacalne i Suzuki zrezygnowało z dalszej produkcji G S A pięćset. Jak w ogóle stałeś się właścicielem tego G S A? Bo obstawiam, że to było na zasadzie wpisania w Google najlepszy motocykl na kategorię A dwa i on ci wyskoczył, czy jak to wyglądało?
Mhm. Mniej więcej tak to wyglądało. Po ukończeniu osiemnastu lat zrobiłem sobie, e, prawo jazdy kategorii A dwa, no i przyszło mi szukać motocykla. Najważniejsze rzeczy to, żeby był niezniszczalny, żeby był sprawdzony, więc wszedłem sobie do wujka Google'a. Oczywiście wyszukałem popularne modele. Następnie zaczął się proces poszukiwań już takiego egzemplarza.
Takiego docelowego, takiego, co byś chciał po niego pojechać, wyłożyć swoje ciężko zarobione pieniądze.
E, tak, tak. Dokładnie tak. E, tutaj dość daleko musiałem się przejechać. Niestety w Szczecinie nie było zbytnio takich egzemplarzy, natomiast zobaczyłem ten czerwony lakier na pewnym zdjęciu, no i już wiedziałem, że będzie mój.
Pamiętasz, ile za niego dałeś, czy to jest tajemnica?
Szukałem motocykla, nie ukrywam, budżetowego, to miał być pierwszy motocykl, ja sobie dorabiałem wtedy z korków i około dziesięć tysięcy to był taki maks.
O kurde, bogol.
E... <laughs> Natomiast dość, wa- dość ważnym aspektem było dla mnie, żeby ten motocykl fabrycznie spełniał wymogi A dwa, czyli nie szukałem motocykli zblokowanych.
<laughs>
Za ten konkretnie egzemplarz zapłaciłem pięć i pół tysiąca i za to, w jakim był stanie, to uważam, że bardzo fajnie trafiona decyzja zakupowa.
Ja wtrącę od siebie to, że to jest niesamowite, że ten motocykl, nieważne w którym roku chcemy kupić, to on wciąż kosztuje około pięć, pięć i pół tysiąca złotych. Jak ja kupowałem swoją F-kę, to było jakieś siedem lat temu, dałem za nią, uwaga, pięć tysięcy złotych. To był dwa tysiące czwarty rok, to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok, jeszcze wersja przed liftem, właśnie wersja E.
Mhm.
I on wciąż kosztuje pięć i pół tysiąca złotych, kosztował pięć i pół tysiąca złotych. Obstawiam, że jak teraz byś go chciał sprzedać, to wciąż byś go wystawił za plus minus pięć tysięcy złotych.
Około tak, to by była dokładnie ta kwota.
To jest niesamowite, to się nie zmienia. No ale dobra, jak już pojechałeś, okazało się, że to jest ten egzemplarz i stwierdziłeś, że tak, proszę, tu jest pana pięć i pół tysiąca złotych, kupuję. To jakie miałeś ogólnie swoje takie wrażenia, jak już na niego wsiadłeś, mogłeś się nim przejechać, to co czułeś?
Mhm. No do dzisiaj pamiętam tą pierwszą jazdę próbną. To było na początku roku, po zimie, gdzie, gdzie miałem pewną przerwę po prostu od, od jazdy motocyklem. No i ta moc.
Odkręcam manetkę. Drugi, trzeci bieg, on ryczy, on jedzie. Wow, to ma moc, nie? Później oczywiście się to troszkę uspokoiło. To wspomnienie zostało mi, mi dosyć w serduszku do dzisiaj.
Prędkość maksymalna to około sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, więc uważam, że jest to jak najbardziej konkretny wynik. Oczywiście jazda z taką prędkością nie jest niczym przyjemnym i raczej będziemy oscylować przy tych prędkościach przelotowych rzędu stu dwudziestu mniej więcej kilometrów na godzinę.
A jeśli chodzi na przykład o zawieszenie, o hamulce, pozycję, to pamiętasz jakieś takie swoje przemyślenia, czy niespecjalnie?
To totalnie nie miało wtedy znaczenia. Liczyło się to, że, że wsiadam, że, że jadę na swój motocykl.
Na swój motocykl?
Wszystkie wyboje na drogach, dziury, ja tego nie czułem. Jedynym faktem tutaj jeszcze hamulce, to, to tutaj na początku, wiesz, troszkę nieśmiało używasz tych hamulców i rzeczywiście przyzwyczajenie ze szkoły jazdy, że ten hamulec działa mocno, tutaj troszkę tego mi brakowało, tej pewności siebie co do hamowania.
Z przodu znajdziemy pojedynczą tarczę hamulcową, tak samo sytuacja wygląda z tyłu, natomiast on jest po prostu kiepski. Ja bardziej bym powiedział, że jest to spowalniacz. Oczywiście nie ma problemu, żeby wyhamować, jeśli jedziemy w sposób e, spokojny, normalny, zwał jak zwał. Natomiast jeśli chcielibyśmy trochę więcej sportowej jazdy zaznać, to wtedy się okazuje, że jest on po prostu niewystarczający.
Pod względem samej łatwości prowadzenia, to czułeś, że gdy przesiadłeś się po przerwie w sumie, po, po zdaniu egzaminu, po przerwie na motocykl, to na przykład czułeś, że on jest faktycznie łatwy w prowadzeniu, czy w jakiś sposób on cię, można powiedzieć, przerastał?
Mhm.
Jakby czułeś się, że on jest zbyt duży, zbyt mocny? Raczej nie było takiego wrażenia.
Zupełnie nie. Tutaj naturalnie po prostu usiadłem, na początku ze stopkami sobie wytuptałem, natomiast jak już ruszyłem, to powiem Ci szczerze, że, że poczułem, że bardzo łatwo się, się go prowadzi. Obawiałem się oczywiście tego, że po takiej przerwie te umiejętności względem tego, jak to było po egzaminie, mogły troszkę spaść. Natomiast wyszedłem na głębokie morze, ponieważ tak jak powiedziałem, ja pojechałem po ten motocykl kilkaset kilometrów i musiałem na nim wrócić.
Okej.
Więc lekki stresik był, natomiast jak już przejechałem pierwszy zakręt, to już wiedziałem, że dojadę do domu bez problemu.
I tak się rozpoczęła ta piękna przygoda zwana przede wszystkim motocyklizmem, ale też druga poważna przygoda ze swoim pierwszym poważnym sprzętem. Bo Marcel jest naszym motobandziorem, jakby już dość długo się znamy, już trochę sezonów u nas spędził. Natomiast pogadaliśmy sobie ostatnio właśnie na temat twojego Suzuki i pamiętam, jak też próbowałeś taką historię, że wjechałeś do garażu już u siebie w Szczecinie, stwierdziłeś, że no on wygląda jak pełnoprawny motocykl, że to jest jednak kawał dużego motocykla. Mniej więcej tak to było, czy trochę podkoloryzowałem?
Dokładnie tak to było. Jak wróciłem już wieczorkiem do domu zmęczony całą tą przygodą, bo to były emocje ogromne. Jak go tam wstawiliśmy, nagle był szok, że on, ile on miejsca zajmuje, jaka to jest Wiecie, wielka maszyna. Oczywiście teraz, jak spojrzę na niego w garażu, no to się przestawi skąd w kąt.
Coś tu jest jak najbardziej na rzeczy, bo ja pamiętam swoje wspomnienia i pierwsze emocje, że kawał dużego motocykla, potężna jakby nie patrzeć bryła, ta opona z tyłu wcale nie malutka, jak na przykład w Hondzie C B R sto dwadzieścia pięć, bo tam jest taka malutka oponka. Tutaj zawrotne sto czterdzieści szerokości, wtedy to się wydawało wiele, natomiast z czasem okazało się, że to jednak nie jest do końca te klimaty, które mnie rajcują, bo można to zmienić, można to poprawić. Teraz masz prawko pełne A, masz go ponad trzy lata, czy tam około trzech, trzech lat. Pojeździłeś też przede wszystkim innymi motocyklami. Daliśmy Marcelowi naszego Fazera, żeby sobie pojeździł, zobaczył, jak się jeździ pierwszym poważnym, dużym motocyklem. Ale też miałeś okazję pojadać, po, pojeździć na C F Moto sześć siedem pięć S R R, e, też na M T Q czterysta pięćdziesiąt C F Moto i jeszcze Royal. No sporo, mimo wszystko dużo tych motocykli było.
Troszkę tego było. Mhm.
I gdy usiadłeś z powrotem po przejażdżce na tych nowszych, trochę mimo wszystko mocniejszych motocyklach, to jakie masz zdanie na temat G S-ika?
Powiem tak, rzeczywiście pewnych rzeczy brakuje. Ten, ten obraz motocykla bardziej stał się realny, czyli ja już dostrzegam to, jak zachowuje się zawieszenie, że to nie do końca jest wygodne, jak już jedziemy gdzieś dalej, że te hamulce wciskamy, a on po prostu spowalnia.
Że ta jedna tarcza hamulcowa z przodu, do tego gumowy przewód hamulcowy, to wszystko jednak się okazuje, że tak jak na początku nieźle hamuje, wgryza się ta, ten zacisk w tarczę hamulcową, to że teraz ten zacisk tak delikatnie tylko muska tą tarczę, że on bardziej spowalnia niż hamuje.
Dokładnie.
Ale jeśli na przykład chodzi o sam silnik, samo przyspieszenie,
Silnik mega prosta, jednocześnie też tania, zarówno pod względem produkcji, ale też pod względem eksploatacji jednostka. Niecałe pięćset centymetrów sześciennych pojemności, około czterdzieści osiem koni mechanicznych, w okolicach trzydziestu dziewięciu niutonometrów. Rzędowa dwójka bez, można <laughs> powiedzieć, żadnych zaawansowanych technologii. Zasilanie to oczywiście gaźnik, a jakżeby inaczej.
jak wrażenia pod względem samej mocy, kultury pracy, dźwięku? Ja już widzę po twojej minie, co chcesz mniej więcej powiedzieć. Czy ty chcesz zniszczyć mój obraz G S-ika w głowie?
Niestety trochę tak jest, nie ma co ukrywać. Silnik, który na początku robił dość, dość spore wrażenie, też
I jeszcze dołożę od siebie. Akcesoryjna tuba Barakudy, a wiadomo, Barakuda czyni cuda, no to uff, jak to musiało gadać wtedy.
Barracuda czyni cuda. Gadało, robiło wrażenie. I, i rzeczywiście na początku ta moc była dostępna od razu, on jechał po prostu emocje, szok, jak to szybko jedzie. W realnie to było tak, że jechałem trzy, cztery, pięć tysięcy obrotów i tak naprawdę go nie odkręciłem jeszcze. Z czasem zacząłem cały ten obrotomierz odkrywać. No a teraz już po tych dwóch, trzech latach to niestety tej mocy brakuje.
Wiem, że ten motocykl pod względem kultury pracy no jednak nie jest najlepszym przykładem.
Ale brzmi jak traktor, brzmi, jakby się miał trochę rozpaść, ale no nie można mieć wszystkiego.
Też jeśli masz porównanie do innych motocykli, to jakby masz jakieś takie swoje przemyślenia pod względem właśnie jakiejś elastyczności, tego jak ten silnik podaje?
Mhm. Dokładnie tak. Troszkę tej elastyczności mimo wszystko mu, mu brakuje. Konstrukcja jest sprawdzona, jest, jest niezawodna, nieawaryjna. Natomiast rzeczywiście, jeżeli sobie porównamy to ze współczesną mechaniką, to tutaj jest wiele, wiele niedociągnięć. To wcale nie jest tak wygodne, jak sobie jeździmy na mieście, co chwilę gdzieś tam musimy manewrować tym sprzęgłem, tą skrzynią i, i, i tą moc sobie i prędkość kontrolować.
Jest on chłodzony powietrzem, więc może zdarzyć się przede wszystkim latem, jeżdżąc po mieście w korkach, że warto rzucić okiem na temperaturę naszej jednostki, naszego oleju. Natomiast nie mamy tutaj żadnego wskaźnika, więc bardzo często w G S-ach można spotkać bagnet z funkcją termometru, który sprawdza temperaturę właśnie naszego oleju. Więc to jest jedna taka rzecz, którą warto mieć na uwadze.
Czyli okazało się po latach, że jednak G S-ik trochę jednak został w tyle względem nowoczesnej motoryzacji, ale wciąż mamy w głowie to, że kosztuje mniej więcej tyle, co jedna porządna wypłata. I ciężko znaleźć jakieś, bym powiedział, alternatywy z nowych motocykli, bo coś nowszego, jeśli porównamy to do na przykład M T zero siedem, S V sześćset pięćdziesiąt, czyli te motocykle, które bardzo często są polecane jako świeże motocykle na rozpoczęcie swojej przygody, to okazuje się, że okej, wtedy G S-ik dostaje baty, ale jeśli porównamy go do konkurencji z tamtego okresu, czyli między innymi Kawasaki E R pięć,
R pięć, Honda, słynna też pięćset i to był motocykl na przykład, na którym miałem jazdy i, i sam egzamin.
Mhm.
Z całej tej trójki, no to najbardziej mimo wszystko ten G S jest, jest w moim sercu.
To, co jest najistotniejsze, szukając takiego motocykla za mniej więcej takie pieniądze, to ja mimo wszystko najbardziej skupiłbym się nie na konkretnej marce, nie na konkretnym modelu, a po prostu na tym, żeby ten stan techniczny i mimo wszystko wizualny wciąż był po prostu dobry, żeby jednak nie przymykać oka na to, że wygląda pięknie, ma czerwony lakier, wielki napis Suzuki na baku. Czy to będzie Kawasaki, czy to będzie Honda. Chodziło po prostu o to, że te motocykle są bardzo popularne, mimo tego, że jest to dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, ich jest wciąż mnóstwo na różnych portalach aukcyjnych i znalezienie zadbanej, dobrej sztuki jest chyba największym, najtrudniejszym zadaniem, bo mnóstwo osób zaczynało przygodę na takim motocyklu, a wiadomo, że początki przygody, y, potrafią być różne.
Mhm.
Zdarzają się przewrotki, tobie też się zdarzyła jakaś malutka gleba, jakiś malutki paciak przy niskiej prędkości na całe szczęście, więc motocykl zbyt mocno nie ucierpiał.
Mhm.
Ale może się okazać, że poprzedni właściciel też taką przygodę miał i poprzedni też taką przygodę miał. I jest trochę to na zasadzie, pod względem eksploatacji, że okej, to jest motocykl na sezon, dwa, ja zrobię tylko podstawy, nie będę zaglądał na przykład do silnika, bo i tak zaraz się go pozbędę. I w końcu trafia przykładowo na mnie i się okazuje, że to już jest ten moment, do tego silnika trzeba zajrzeć. I się okazuje, to, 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 to i to. I już potem się tak kolorowo nie robi. Ja byłem tym właścicielem, który trafił na tego G S a, który już był po przejściach i po kilku właścicielach. No ja pojechałem nagrzany ze znajomym, który miał mi pomóc kupić ten motocykl i pomógł mi. Fajny, ja bym brał. No skoro powiedział, to go wziąłem. No to siup do mechanika. No Patryk, słuchaj. No i się zaczęło. Ja się wpakowałem mimo wszystko jednak na trochę minę motocyklową, ale mimo wszystko sama frajda z jazdy na tym motocyklu była tak duża, że ja się nie zraziłem, nie obraziłem się i nie powiedziałem sobie, że pierwszy i ostatni raz. Ale wróćmy do tego, co gadaliśmy na temat samej prostoty konstrukcji, bo ja bardzo często ten motocykl widzę rozkręcony.
Mhm.
I to nie dlatego, że się psuje, <laughs> tylko Marcel to lubi.
Lubię. Ja to lubię, to prawda. Na początku to było takie cudeńko, że się bałem jakiejkolwiek śrubki odkręcić. Natomiast z czasem rzeczywiście ten motocykl dodał mi troszkę odwagi do tego, żeby samemu sobie pewne rzeczy tutaj eksploatować i naprawiać, i zmieniać. Zaczęło się od prostych spraw tak naprawdę, czyli to, co każdy gdzieś tam, myślę, potrafi, jakieś wymiany olejów, filtrów, świec.
Ukręcona śruba spustowa, pęknięta, pęknięta miska olejowa, czy, czy nie była pęknięta?
Piękna sprawa, piękna sprawa. Yy, nie, miska była cała, ale gwint w misce nie był cały, więc wymieniłem, mówię, nie będę się bawił, wymieniłem miskę olejową, zamówiłem z dobrym gwintem, tylko był inny rozmiar, <laughs> więc była dalej rzeźba.
A, o właśnie.
Natomiast tu lubię sobie w garażu posiedzieć i tak naprawdę jakieś serwisy zawieszenia, gdzieś tam ostatnio też wymieniłem kierownicę. To są wszystkie modyfikacje, które na start bardzo łatwo jest samemu zrobić, nie potrzeba tutaj żadnej wiedzy mechanika. Tak naprawdę wystarczy dostęp do internetu i trochę chęci. Z czasem to też zaczęły się robić takie rzeczy jak wymiana napędu. Dzięki temu po czasie ja po prostu większość rzeczy w tym motocyklu jestem w stanie zrobić sam. Sam jestem w stanie ocenić jego zużycie. I to daje bardzo dobre doświadczenie na kolejny motocykl. Czyli ja w tym momencie się nie boję następnego motocykla, wiem, w jakim on jest stanie i nie boję się wymieniać w zawieszeniu panewek.
Czyli tak podsumowując, jeśli chodzi o G S A pięćset E, motocykl do bólu poprawny. Jak się okazuje po czasie jednak trochę mało charakterny, jednak trochę mało zadziorny, ale patrząc na to, ile kosztuje i jest to z reguły pierwszy motocykl, to jest jak najbardziej stosunek frajdy do ceny i do, jakby nie patrzeć, też jakości, jak najbardziej konkretny.
Mhm.
Wady. Bardzo dużo właścicieli narzeka na zbyt długie przełożenie na piątym, szóstym biegu, jeśli zdarzy się jazda pod górkę albo odpukać będziemy jechali z pasażerem, no to okaże się, że biegami musimy wachlować, bo wjeżdżając pod wspomnianą wcześniej górkę będziemy po prostu zwalniać. Też motocykl mimo wszystko lubi wypić trochę oleju. Oczywiście dotyczy to przede wszystkim jazdy z wysokimi prędkościami, gdy silnik jest trochę bardziej eksploatowany, ale mimo wszystko warto raz na jakiś czas skontrolować poziom oleju w naszym G S-ie. Nie znajdziemy tutaj wskaźnika paliwa, nie ma nawet wskaźnika rezerwy. Mamy pod tyłkiem kranik, który jest odpowiedzialny za dostarczanie paliwa. Jeśli paliwo nam się zacznie kończyć, motocykl zacznie w tym momencie się dławić i musimy wtedy przestawić kranik w pozycję rezerwy. Ale jeśli odpukać zapomnimy, że przełączyliśmy kranik na rezerwę, pojedziemy dalej, to paliwo w pewnym momencie nam się skończy, co będzie skutkowało tym, że motocykl <laughs> będziemy musieli pchać na stację paliw.
Masz jeszcze jakieś złote przemyślenia na temat G S-a?
Ja myślę, że to wciąż jest świetna opcja na, na początek dla kogoś, żeby się po prostu z tym, z tym obył. Nie będzie szkoda, jak się przewróci, bo się nic nie zniszczy. Dostępność też części jest fajna. Mimo tego, że ten sprzęt ma dwadzieścia sześć lat, to gdy potrzebowałem jakiejś części, która powiedzmy nie była eksploatacyjna, tylko gdzieś tam bardziej rzadko wymieniana, tydzień, dwa i tak naprawdę kurier przysyła mi ją do domu.
Same plusy, żadnego minusa. I teraz ten niesamowity żart, jedyny minus to ten na akumulatorze. Petita dzisiaj nie ma, więc, a ja wiem, że on lubi sypać sucharami, więc ja tak dla podtrzymania tego poziomu się staram. No, jego fani mogli się poczuć tutaj pogiglani. Nieważne, nieważne w jaki sposób pogiglani. Ale tak, naprawdę kawał świetnego motocykla, mimo wszystko, że po latach okazuje się, że jest dość mocno wybrakowany, że dużo rzeczy w nim nie ma, w dużej ilości rzeczy jednak nie jest idealny, ale to jest trochę taki fajny moment, żeby zdać sobie sprawę, że twoje umiejętności rosną, motocykl okazuje się już niewystarczający i że to jest idealny moment, aby o takiej zmianie pomyśleć. Robisz A dwa, dwa lata mniej więcej sobie śmigasz, uczysz się jeździć, kategoria pełnego A wlatuje i w tym momencie kupujesz trochę mocniejszy sprzęt, trochę mimo wszystko jednak bardziej zaawansowany i G S-ika możesz sobie zostawić w garażu, żeby po prostu wciąż Michać się cieszyła na jego widok, albo sprzedajesz, dokładasz i kupujesz nowego gruza, chciałem powiedzieć. Kupujesz nowy motocykl, nową oka-, właśnie, i kupujesz nową motocyklową okazję.
Nową okazję. Nową okazję.
Nic, ja idę jeszcze sobie trochę pojeździć, zaraz się ubieram w swoje ciuszki i pojeżdżę sobie trochę G S-ikiem, żeby trochę nostalgicznie, e, nostalgii tutaj sobie jeszcze złapać mimo wszystko. Dziękuję Ci bardzo, Marcel.
Korzystaj.
Ale piona weszła.
I ja dziękuję ślicznie za to, że mogłem się zaprezentować z moim motocyklem, który mi tak dzielnie towarzyszył przez te pierwsze dwa lata.
Tak więc dziękujemy Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia, do następnego materiału.